Drodzy bracia i siostry, w ten dzień naszych jezuickich zaduszek, to wspomnienie wszystkich zmarłych Towarzystwa Jezusowego, otrzymujemy w Kościele niezwykłe czytanie z listu świętego Pawła. Czytanie, które często słyszy się na pogrzebach. Ale święty Paweł, pisząc te słowa do Rzymian, nie miał na myśli pogrzebów ani wspomnienia zmarłych. Pisał o rzeczywistości tamtych czasów. Chrześcijan w Rzymie, nie tylko w Rzymie, właśnie w pierwszym wieku, wtedy, kiedy chrześcijaństwo było prześladowane. I te słowa jak najbardziej były prawdą, odnosiły się do ówczesnych chrześcijan. Nikt z nas nie żyje dla siebie i nikt nie umiera dla siebie. Jeżeli bowiem żyjemy, żyjemy dla Pana. Jeżeli zaś umieramy, umieramy dla Pana i w życiu więc i w śmierci należymy do Pana. Greckie słowo Christianos, od którego pochodzi nasze polskie chrześcijanin, oznacza Chrystusowy, należący do Chrystusa. To jest, że tak powiem, te pierwsze słowa dzisiejszego pierwszego czytania są definicją chrześcijanina. I one wtedy były rzeczywistością. Ale czy są dla nas rzeczywistością? Czy rzeczywiście w naszym życiu tak jest? Nikt z nas nie żyje dla siebie i nie umiera dla siebie. Jeżeli żyjemy, żyjemy dla Pana. Jeżeli umieramy, umieramy dla Pana. Wtedy zostać chrześcijaninem to znaczyło wystawić się na potężne ryzyko, włącznie z ryzykiem utraty życia. Tak jest i dziś w wielu krajach, w Indiach, w krajach, przede wszystkim w krajach muzułmańskich. Tam nasi bracia chrześcijanie rzeczywiście nie żyją dla siebie, żyją dla Jezusa Chrystusa. Tam nie opłaca się być chrześcijaninem. Przeciwnie, opłaca się zrezygnować z chrześcijaństwa. Tak po ludzku. Tak było też, jak mówiłem, w starożytności. Do pewnego momentu, mniej więcej do roku 313, kiedy to Konstantyn Wielki zalegalizował chrześcijaństwo, a parędziesiąt lat później inny cesarz ogłosił chrześcijaństwo religią panującą, religią państwową. I wtedy zaczęło się opłacać być chrześcijaninem. Wtedy można było, czy nawet łatwiej było żyć dla siebie jako chrześcijanin, nie dla Pana. To znaczy w istocie sprzeciwiać się tej definicji, tej nazwie Christianos, należący do Chrystusa. Jak jest dziś? Jak jest z nami? Wtedy w IV wieku, kiedy właśnie chrześcijaństwo stawało się religią panującą, państwową, zaczęło blaknąć, jego świadectwo zanikało. Pan Bóg nie mógł na to pozwolić, żeby nie było widoczne światło Jezusa Chrystusa, światłość w ciemności. Jak mówi apostoł Jan w prologu, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Po to jest właśnie chrześcijaństwo, po to jest Kościół, aby świecić. Mówi Jezus Chrystus, wy jesteście światłem świata. Wy jesteście światłem świata. Właśnie. Czy jesteśmy? I ponieważ to światło zaczęło blaknąć, a może nawet zanikać, Pan Bóg powołał w IV wieku nowy charyzmat. Zaczęło się od świętego Antoniego Wielkiego, który zostawił wszystko i poszedł na pustynię, żeby być, jak się mówiło wtedy, męczennikiem ducha, żeby być świadkiem Chrystusa, żeby żyć tylko dla Chrystusa. Chociaż to było szaleństwo, zanim pociągnęli inni ludzie. Mówi się, że pustynie Egiptu w IV wieku zaroiły się od pustelników. Z czasem powstawały inne formy życia, które nazywano monastycznym, z czasem życiem zakonnym. Także w XVI wieku zrodziło się Towarzystwo Jezusowe. Z tego samego impulsu święty Ignacy zostawił wszystko i poszedł za Chrystusem. Tak jak Pan Bóg go prowadził. Wyrzekł się wszystkiego. I chociaż wyglądało to tak jak i wtedy w pierwszych wiekach na szaleństwo, to jednak wokół niego zaczęli gromadzić się ludzie, ci pierwsi towarzysze. Co więcej, święty Ignacy miał taką wizję, w której widział Jezusa Chrystusa niosącego krzyż i prosił Najświętszą Marię Pannę, prosił Boga Ojca, by go przyłączył jako towarzysza do Jezusa, zbawiającego świat. I tak zrodziła się też ta nazwa Towarzystwo Jezusowe.
Dziś modlimy się za wszystkich jezuitów, za wszystkich, którzy poszli tą samą drogą, za świętym Ignacym, ale przede wszystkim za Jezusem Chrystusem, jako towarzysze Jezusowi. Wczoraj, jak mówiłem, obchodziliśmy Święto Wszystkich Świętych, ponad 200 świętych i błogosławionych jezuitów, których Kościół wyniósł na ołtarze. Ale też jest cały szereg innych świętych, o których nie wiemy, czy są święci, ale przypuszczamy, że jest o wielu więcej świętych. Są jednak i ci, którzy być może są w czyśćcu, którzy tą drogą za Chrystusem jako Jego towarzysze szli kulawo, z grzechami, błędami, różnego rodzaju upadkami, może i zgorszeniami. I owszem, tak jak umieli, powierzyli się Panu ze swoimi słabościami, a teraz czekają na to, aby w pełni zobaczyć Jego miłość, Jego miłosierdzie do grzeszników. Oczyszczają się. I za nich się modlimy. Dziś ich wspominamy. Kościół zawsze się modlił za tych wszystkich, którzy potrzebują pomocy. Potrzebują pomocy po swojej śmierci. My przychodzimy do Pana też patrząc na tę naszą rzeczywistość, czy to w życiu świeckim, czy w życiu zakonnym, tego niepełnego powierzenia się Chrystusowi, tego niepełnego życia tylko dla Niego. Zwłaszcza, że w naszej ojczyźnie sytuacja jeszcze jest taka, że może opłaca się być chrześcijaninem, może opłaca się być księdzem, kapłanem, jezuitą i że zamiast żyć dla Pana, jeszcze w jakiejś mierze żyje się dla siebie. Stąd to wezwanie do nawrócenia, to co słyszymy dziś w ostatnich słowach Ewangelii. Jak mówi Pan Jezus, radość powstaje wśród aniołów Bożych z powodu jednego grzesznika, który się nawraca. Ten dzień to owszem dzień modlitwy za zmarłych, ale też wezwanie, abyśmy powracali do Pana, abyśmy przestali żyć dla siebie, żyli dla Niego i tracili życie dla Niego, to znaczy umierali dla Niego i abyśmy rzeczywiście tam, gdzie Pan Bóg nas postawił, byli prawdziwie Chrystusowi i stawali się światłem w ciemnościach tego świata. Amen.